Jak widzicie, znów posługuję się wagą i tak też tą wagą będziemy dzisiaj też korzystać z tej wagi. To jest mój zakwas, który hoduję już ponad pół roku. Teraz był nieużywany z tydzień czasu. Ma taki przyjemny, kwaśny zapach. Na trzy chleby potrzebuję trzysta gram zakwasu, trzysta gram mąki i trzysta gram wody. Razem na trzy chleby będziemy tutaj mieć w tej misce dziewięćset gram zaczynu. A więc odmierzam zakwas. trzysta gram zakwasu. Odmierzyłem trzysta pięć gram. Parę gram więcej nic nie zrobi żadnej różnicy. Teraz doleję trzysta gram wody. A więc biorę tutaj i dolewam, taruję wagę i dolewam trzysta gram. I wodę mam już podgrzaną.
Temperatura wody może być maksymalnie czterdzieści pięć stopni. W wyższej temperaturze kultury drożdży w zakwasie i w zaczynie po prostu mogą zostać zniszczone. Dlatego maksymalnie pamiętajcie, woda temperatura czterdzieści pięć stopni. Dobrze. Przejdziemy teraz do robienia zaczynu. Woda dolana. To teraz czas na mąkę. Mąki teraz nie przesiewam, tylko ją wsypuję tak jak ona jest, wagowo trzysta gram. Jeszcze siedemdziesiąt gram i będzie trzysta. trzysta gram jest już dodane. Na razie ten, tą miskę z zaczynem odkładam na bok, bo teraz zajmiemy się uzupełnianiem zakwasu. Jak pamiętacie, mówiłem, że stąd wziąłem trzysta gram. Zakwas hoduje się w ten sposób, że składa się on z wody i z mąki. Dodaje się odpowiednie proporcje. Jeżeli wziąłem z tego słoika trzysta gram, to znów muszę do niego włożyć trzysta gram. Razem z mąką i razem z wodą. Czyli na te trzysta gram musi być sto pięćdziesiąt gram mąki i sto pięćdziesiąt gram wody. Zacznę od wody. sto pięćdziesiąt gram ciepłej wody. Nalałem sto pięćdziesiąt sześć gram wody. Teraz dam sto pięćdziesiąt gram mąki żytniej. Pamiętajcie, że tutaj na zakwas i na zaczyn używamy tylko mąki żytniej.
Już wsypałem tą mąkę. Nie ma tutaj za bardzo co trzymać sztywnych reguł, że musi być do grama. Z czasem nabierzecie wprawy i czy będzie to pięć gram, czy dziesięć gram więcej, to się da odpowiednio drugiego składnika więcej. Jeżeli wlejemy wody na przykład sto sześćdziesiąt, można wsypać wody, przepraszam, można wsypać mąki sto sześćdziesiąt. Jak wlejemy sto pięćdziesiąt gram wody, to można mąki też dać sto pięćdziesiąt gram. A jeżeli komuś zależy na gęstszym zakwasie, to na przykład może dać sto sześćdziesiąt gram mąki i sto pięćdziesiąt gram wody. A jak ktoś lubi rzadszy zakwas, no to odpowiednio mniej mąki, a troszkę więcej wody. I teraz co robię? Teraz ze słoika tą konsystencję, która została jeszcze, w, za, w słoiku został jeszcze trochę zakwasu, więc najpierw mieszam w słoiku. Mieszam do czasu połączenia wody z mąką. I to będzie znów nasza baza na następne pieczenie. Ten zakwas ja, jak mówiłem, już ponad pół roku czasu używam i zawsze od niego co ujmuję, to dodaję nowych składników. Fachowo to się tak chyba mówi, że to się dokarmia zakwas. A więc te kultury bakterii, one tam cały czas są w środku. My je tylko dożywiamy nowymi składnikami. Tutaj, jak widać na ściankach, zakwas potrafił się już troszeczkę wysuszyć. To jest bardzo cenny materiał. Ja go często właśnie łyżką tak zdrapuję i daję go na dół, żeby on połączył się z resztą i po prostu pracował. A więc w ten sposób mamy już tutaj w słoiku zakwas przygotowany. Biorę jeszcze tą łyżkę, mniej więcej tak I to jest zakwas do następnego wypieku. Na pewno zastanawiacie się, po, to, po co jest ta gumka. Otóż ta gumka, ona informuje mnie o tym, ile ten zakwas urósł. Ja po każdym tutaj takim właśnie pobraniu tego zakwasu ustawiam sobie tą gumkę mniej więcej tyle, ile tego zakwasu jest. Przykrywam, zawsze przykrywam słoik tym papierkiem. Konkretnie jest to yy, ręczniczek papierowy. Zakładam gumkę i po godzinie półtorej, jak, bo to jest tutaj ciepłe, ten wsad jest ciepły, jak on przyjmie taką temperaturę pokojową, daję go do lodówki. Trzymam go zawsze w lodówce i jemu się nic nie dzieje. W lodówce w takiej postaci on może być nawet do dwóch tygodni. A więc teraz zaczyn, który żeśmy wcześniej tutaj wsypali. Tu są te trzy składniki. I teraz te trzy składniki ja tylko po prostu mieszam, aby, aby się ładnie połączyły, podobnie jak zakwas. To jest typowy zakwas, tu jest woda i mąka, natomiast zaczyn to jest takim składnikiem jakby rozrzedzony zakwas, bo jest więcej mąki i tego zakwasu plus woda, a więc tak tutaj to wygląda. Zakwas służy do robienia rozczynu. A więc już za niedługo będziemy mieć te składniki połączone. Woda z mąką i z zakwasem się połączy i będzie wspaniały, piękny zaczyn. Trzy chlebki z tego powstaną jak nic. Już udało mi się połączyć tutaj. Jak widać, połączone mam składniki. Jeszcze tylko wezmę szpatułką, zbiorę.
I tą szpatułką silikonową zawsze tak biorę z tych ścianek, zgarniam na dół. Ok. Nasz zaczyn jest przygotowany. Ta miseczka jest tutaj właśnie tak lekko ciepła, bo woda miała czterdzieści stopni. I co teraz z tym robię? Zakrywam to ściereczką i wkładam do piekarnika na minimum dwanaście godzin. Zaczyn przykryty szmatką włożony jest do piekarnika i zamykam go na dwanaście. Nieraz trzymałem i piętnaście godzin i tam sobie on w środku spokojnie wyrastał. A więc tak ja wykonuję zaczyn na trzy chleby. W, w opisie filmu u góry będziecie mieli składniki cały czas przez kilka minut. Do usłyszenia. Po czternastu godzinach nasz zaczyn ma taką formę. Jest to bardzo wspaniała baza do wypieczenia chlebów. A więc zaczynamy przygotowywać produkty i znów wypieczymy trzy piękne, pachnące, smaczne chleby. A tak wygląda zakwas, który wczoraj dokarmiłem, który teraz urósł aż do takiej wysokości. Pamiętacie, wczoraj tą gumkę zakładałem i tego zakwasu było taki poziom. Dzisiaj po nocy urosło tyle. Tak więc taki świeży, dobry zakwas charakteryzuje się takimi fajnymi pęcherzykami w środku. To świadczy o tym, że zakwas jest zdrowy, że pracuje, że będzie zawsze służył i jest dobry, bo przez nieumiejętne postępowanie albo brak dokarmiania on może się zepsuć. Wtedy trzeba robić nowy.